Dzisiaj rozmawiam z naszym głównym elektronikiem Bramy Serwis. Witam Cię serdecznie. Opowiedz, Rafale, czym zajmujesz się na co dzień, czyli jak wygląda regeneracja sterowników?
W pierwszej kolejności na pewno trzeba zwrócić uwagę na stan sterownika, czyli wykonać oględziny elektroniki pod kątem uszkodzeń mechanicznych. Przy rozpakowywaniu paczki zwrócić uwagę na to, czy sama elektronika, czy też obudowy zostały uszkodzone i, i jakby mieć na uwadze to, żeby te wszystkie uszkodzenia w późniejszym etapie prac pousuwać.
Jakie najczęściej uszkodzenia mechaniczne występują?
Najczęściej uszkodzenie uchwytów montażowych sterownika. Zdarzają się powyrywane płyty elektroniki wewnątrz sterownika.
Co dalej?
Przystępujemy do oględzin samej elektroniki, sprawdzenia historii błędów, jeśli jest taka możliwość, czyli podłączamy płytę do zasilania.
Powiedz, jakie najczęściej błędy występują.
Mamy do czynienia z błędami połączeń z enkoderem, czyli F siedemset pięćdziesiąt dwa, F siedemset pięćdziesiąt, F siedemset.
Ten F siedem pięć dwa,
Sama przyczyna występowania tego błędu może być dwojaka, czyli właśnie problem ze sterowaniem lub problem z enkoderem samym w sobie, no i też problem z wiązką kablową.
jakie błędy najczęściej występują w Hormannie?
No to mamy do czynienia najczęściej z błędem F dziewięćset piętnaście, który może też objawiać się we wcześniejszych stadiach problemu błędem siedemset pięćdziesiąt dwa. Jeżeli mamy do czynienia z błędem siedemset pięćdziesiąt dwa w przypadkowych momentach, to możemy spodziewać się tego, że w dalszej lub bliższej przyszłości taki sterownik będzie do regeneracji.
Ok, a błąd pięćset dziewiętnaście?
To raczej wytypowałbym producenta Efaflex, jeśli chodzi o takie najczęstsze pojawianie się tego błędu. Jest to błąd związany z przeciążeniem zasilania napędu. Bramy EFA-flexowe są bardzo szybkie, dlatego też przy tych bramach częściej jest w pamięci sterownika.
Czy w tym wypadku pojawienia się błędu pięćset dziewiętnaście zawsze należy regenerować także napęd?
Staramy się kontaktować z klientem, dowiedzieć się, w jakim stanie taki napęd jest, z jakim rocznikiem mamy do czynienia. No i też weryfikujemy liczbę cykli na sterowniku i dajemy jasną informację, że takie uszkodzenie najprawdopodobniej było powodowane uszkodzonym napędem.
Jaki jest krytyczny moment ilości cykli na sterowniku?
Nie mamy tutaj sprecyzowanego krytycznego momentu, bo to tak naprawdę zależy od wielu czynników. Niektóre bramy mogą pracować po około trzystu tysięcy cykli i ulegną uszkodzeniu. Inne bramy będą pracowały dużo dłużej, nawet do miliona cykli i dopiero wtedy pojawią się błędy na sterowniku. Ale zalecamy regenerację powyżej czterystu tysięcy cykli.
A w Dynaco jak to wygląda?
Najczęściej spotkaliśmy się z błędem F dwieście jeden, który normalnie oznacza zadziałanie przycisku Stop Emergency. Niestety w tych przypadkach najczęściej nie miało to związku z uszkodzonym przyciskiem stopu Emergency, a właśnie uszkodzeniem na płycie elektroniki.
Emergency, tak zwany grzyb, potocznie mówiąc w slangu.
Potocznie tak.
Bramowym. Wymieniasz sterowniki od szybkich rolek, a co jeśli chodzi o segmentówki?
Najczęściej spotykamy się z sterownikami firmy Hormann, gdyż prawdopodobnie jest tego najwięcej na rynku. Najczęściej dostajemy je w takim stanie, że nie jesteśmy w stanie odczytać ani historii błędów, więc przystępujemy od razu do weryfikacji uszkodzeń elementów elektronicznych.
Czyli są w bardzo złym stanie, ale, mi, ale do naprawy.
Są do naprawy. Najczęściej po prostu objawia się to tym, że wyświetlacz jest ciemny, pomimo tego, że zasilanie do sterownika jest podane.
Hormann A cztery cztery pięć, tak? A cztery trzy pięć.
Tak, A cztery, A czterysta czterdzieści pięć, A czterysta sześćdziesiąt, e, tak naprawdę na wszystkie sterowniki.
A co jeśli chodzi o rampy przeładunkowe?
Staramy się najczęściej diagnozować od razu uszkodzenia elektroniki, gdyż te sterowniki bardzo rzadko mają wyświetlacze. Po prostu zaczynamy wykonywać pomiary i znajdujemy uszkodzenia.
Zapobieganie tym błędom, żeby jak sterownik trafi z powrotem do klienta, to żeby ten błąd się nie pojawił ponownie.
Nie wymieniamy tylko i wyłącznie uszkodzonych elementów, które znajdujemy w wyniku pomiarów. Wymieniamy również wszystkie elementy, które mogły ulec degradacji. Jest to odświeżenie całkowite elektroniki. Nie ma powodu do obaw, że taki sterownik w krótkim czasie znowu zacznie wyświetlać ponownie błędy. Używamy elementów najlepszych dostępnych na rynku.
Refurbishing brzmi dobrze, fajnie też się to wpisuje oczywiście w gospodarkę obiegu zamkniętego. A co powiesz na temat gwarancji?
Jesteśmy pewni z własnych napraw. Sterowniki po naprawie są testowane, dlatego bez problemu jesteśmy w stanie udzielić na naprawione sterowniki takiej samej gwarancji jak na sterowniki nowe, czyli dwanaście miesięcy.
Jak długo trwa takie testowanie?
Najczęściej testujemy sterownik po naprawie przez dwadzieścia cztery godziny na pracy cyklicznej z napędem odpowiadającym parametrami takiemu samemu napędowi jak ma klient.
Klienci często pytają się, czy po naprawie, tudzież regeneracji, sterownik będzie miał przywrócone parametry, z którymi do nas dotarł.
W większej części przypadków parametry zostają przywrócone do takiego samego stanu jak były przed naprawą. Klient musi tylko i wyłącznie zamontować sterownik zgodnie z filmem instruktażowym na platformie YouTube i go uruchomić.
W przypadku, gdy klient mimo chęci nie może zamontować samodzielnie sterownika, jakie wtedy proponujemy rozwiązania?
Pierwszym rozwiązaniem jest wsparcie telefoniczne. Klient może zadzwonić do nas, do firmy, zostanie przekierowany do działu wsparcia technicznego i tam serwisanci pomogą podłączyć i uruchomić naprawiony sterownik.
Wiem, że niedawno rozmawiałeś z Romanem z Kołobrzegu, jeszcze wcześniej z Krzysztofem z Kalisza. Są to nasi zaprzyjaźnieni serwisanci z całej Polski, z innych serwisów bramowych. Czy wspieramy także firmy zewnętrzne, klientów końcowych Czy jakiś dział utrzymania ruchu na przykład w dużych manufakturach?
Wspieramy wszystkich klientów jednakowo. Jeśli klient ma problem z uruchomieniem bramy, nawet przy wsparciu technicznym, telefonicznym z naszej strony, to wtedy proponujemy pomoc zaprzyjaźnionych serwisów.
Tak, słucham?
Dzień dobry. Myśmy dzisiaj podesłali płytę główną do V dwadzieścia pięć dwanaście, tylko żeby tam sprawdzić ją i tam już od nas pan Radek będzie się kontaktował dalej w temacie, ja tylko mam ją wysłać, tylko bym potrzebowała adres.
Dzień dobry. Dobrze. Popowo pięćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt cztery, pięćset dziesięć Wronki.
Jak wcześniej wspominałem, współpracujemy z wieloma serwisami w całej Polsce. Staramy się i wspieramy serwisy pod kątem programowania i montażu bram szybkobieżnych. Rozwiązujemy najtrudniejsze problemy, no i wspieramy serwisantów na miejscu u klientów.
Wspomniałeś o wsparciu dla serwisów. A co z klientami indywidualnymi?
Nie współpracujemy i nie wspieramy żadnych klientów indywidualnych.
Nieraz spotykam się z pytaniami od klientów o hasła serwisowe. Co wtedy mam im powiedzieć?
Niektórych rzeczy nie jesteśmy w stanie zaprogramować bez uprzedniego wpisania hasła serwisowego do sterowania. Nie możemy udostępniać hasła serwisowego klientom końcowym, ale jak najbardziej wspieramy serwisy i serwisom takie hasła przekazujemy, tak aby mogli w pełnym zakresie obsłużyć każde sterowanie.
Jeśli klient końcowy zażyczy sobie, abyśmy to my przyjechali uruchomić sterownik, co wówczas?
No na pewno w pierwszej kolejności zaproponujemy mm, współpracę z serwisem, który jest najbliżej klienta. Wspieramy serwisy zewnętrzne, przekazujemy im jak największą i jak najlepszą wiedzę w tym, jak obsłużyć i jak zamontować produkty przez nas naprawiane. Dzień dobry, Rafał Skrzypczak z tej strony Bramy Serwis. Oddzwaniam.
Udało mi się tam ustawić te parametry, ale zastanawiam się, dlaczego jest bardzo głośna praca hamulca. Słychać wyraźnie takie metaliczne klik, klik i takie brzęczenie przy podczas pracy. To będzie hamulec do wymiany według panów czy jak?
Tak, może być mechaniczne zużycie hamulca, może mogą też być jakieś inne hałasy, które przenoszą się na hamulec z wewnątrz napędu. Czy jest mi Pan w stanie powiedzieć, ile cykli wykonał ten napęd?
Minimum trzysta tysięcy.
Rozumiem.
One są w dwa tysiące piętnastym roku.
Powiem tak, no naj, jeśli ma Pan możliwość, to najlepiej byłoby wysłać taki napęd do weryfikacji tutaj do nas na warsztat mechaniczny. Zaproponujemy najprawdopodobniej regenerację, podłączymy go.
Hamulce regenerujecie też?
Tak, napęd od nas wychodzi zregenerowany w całości.
Wyobraźmy sobie taką sytuację, że przykładowa firma, na przykład Zrzeszenie Producentów Hodowli Pasikoników. Ma swój serwis bram, który obsługuje ich na co dzień. No i teraz wysyłają zapytanie do nas o regenerację sterownika. Jak wygląda cena dla klienta finalnego, a jak wygląda cena dla innych serwisów bramowych.
Jeśli chodzi o cenę dla klienta końcowego, to jest ona stała. Nieważne, czy sterownik zostanie naprawiony przez nas bezpośrednio, czy zostanie przesłany za pośrednictwem firmy, która serwisuje danego klienta. Staramy się serwisy zewnętrzne rabatować tak, żeby cena dla klienta końcowego była zawsze taka sama.
Jakie wskazówki dla naszych klientów pod kątem pakowania sterowników?
Demontaż uchwytów sterownika. Najlepiej byłoby e, zabezpieczyć też wnętrze sterowania folią bąbelkową, tak aby przy mm, potencjalnym rzucaniu paczki nie dochodziło do uszkodzeń wewnątrz obudowy, czyli powyrywanych elementów, pouszkadzanych płyt elektroniki.